Gdy miałem osiemnaście czy dwadzieścia lat, byłem bardzo szczupłym, młodym chłopakiem i bardzo zależało mi na tym, żeby poprawić swój wygląd, żeby moje bicepsy były duże, żeby moja klatka piersiowa była duża, żeby mieć wyrzeźbiony brzuch. Po prostu bardzo skupiałem się na wyglądzie. Dzisiaj minęło piętnaście lat. Moje podejście do treningu jest kompletnie inne. Moja sytuacja życiowa również się pozmieniała, ale śmiało mogę powiedzieć, że mimo tego, że popełniałem wiele błędów, to mimo wszystko udało mi się dojść do całkiem dobrej formy. W tym filmie opowiem o tym, jak wyglądały moje treningi, moje podejście do odżywiania, do zdrowia, do suplementacji, gdy miałem dwadzieścia lat i jak to jest dzisiaj, gdy mam dużo mniej czasu, dużo więcej obowiązków, ale mimo to udaje się mi być w formie. Opowiem o takich pięciu najważniejszych punktach, które się zmieniły. Mam nadzieję, że będzie to dla Was przydatne. Zapraszam. Po pierwsze, gdy miałem osiemnaście, dwadzieścia lat, a nawet dwadzieścia pięć, to uważałem, że jak będę trenował po dwie, trzy, a może nawet cztery godziny dziennie, albo czasem będę wykonywał dwie jednostki treningowe dziennie, jedną rano, jedną wieczorem, to na pewno moja forma będzie lepsza, no bo przecież wszyscy mówią, że jeśli więcej trenujemy, jeśli trenujemy na maksa, trenujemy do bólu, do odciny, to efekty będą lepsze. Dzisiaj, dzisiaj trenuję zupełnie inaczej. Tak naprawdę siłowo trenuję trzy razy w tygodniu i ten trening zajmuje mi między trzydzieści a czterdzieści pięć minut, tak mogę powiedzieć. Dodatkowo poza samym treningiem siłowym robię treningi mobility, łączę to z elementami kalistenicznymi, to akurat wcześniej też tak było. E, dodaję sobie do tego treningi cardio, dużo więcej takich treningów ogólnorozwojowych, ale przede wszystkim, zanim o tym, jak te treningi wyglądają, to przede wszystkim teraz nie trenuję długo. Dlaczego? Po pierwsze, zbyt długie treningi, teraz, gdy mam trzydzieści pięć lat, po prostu obciążałyby zbyt mocno mój układ nerwowy, przeciążałyby moje stawy, tkanki, e, przez co regenerowałbym się dużo wolniej, zwiększałbym szansę na kontuzję. Ale też z takiego czysto organizacyjnego punktu widzenia po prostu nie mam tyle czasu. Mam trójkę dzieci, mam pieska, mam żonę, mam masę obowiązków, prowadzę firmę i naprawdę wepchnąć czterdzieści pięć minut treningu w ciągu dnia jestem w stanie, chociaż czasem jest trudno, ale jestem w stanie, ale dzisiaj, gdy miałbym trenować po dwie godziny, albo po trzy, albo dwa razy dziennie, to jest to zupełnie nie do zrobienia. A wniosek dla Ciebie, drogi widzu, jest taki, że jeśli Ty żyjesz może w takim przekonaniu, bo ktoś Ci tak powiedział, że trzeba trenować po dwie godziny dziennie, żeby mieć efekty, to mam tutaj jakby informację pocieszenia, bo to zupełnie nie jest prawda. Jesteś w stanie, nawet jak masz pół godziny dziennie, zrobić naprawdę fajny, sensowny, solidny trening. Może nie będziesz sportowcem i nie będziesz zdobywał medali Igrzysk Olimpijskich, ale jeśli tego nie potrzebujesz, to w te trzydzieści minut dziennie, jeśli połączysz to jeszcze z dobrym odżywianiem, jesteś w stanie zbudować fajny wygląd, silne ciało, mobilność, zdrowie, dobrą kondycję, tak naprawdę wszystko. Więc krócej czasem znaczy lepiej.
Kurde, chociaż nie wiem, co moja żona na to. No ale dobra. <laughs> Dwa. Kiedyś bardzo dużo czasu poświęcałem na to, żeby dojechać do najlepszej siłowni, jaka była w okolicy. Jechałem samochodem, albo rowerem, albo komunikacją miejską, ale generalnie bardzo ważne było to, żeby iść na siłownię, bo na tej siłowni były maszyny, był jakiś sprzęt, byli ludzie, więc zawsze taki trening nie trwał właśnie czterdzieści pięć minut, tylko trwał półtorej godziny, plus jeszcze rozmowy z ludźmi, kolejna godzina, plus dojazd i tak dalej. A teraz tak nie trenuję, teraz trenuję w domu, dosłownie wychodzę do garażu i tam robię swój trening, zmontowałem sobie tam swoją taką domową garażową siłownię, z której jestem bardzo zadowolony i która ma wszystko, co potrzebuję, żeby budować swoją formę. Więc zaoszczędzam czas, zaoszczędzam powiedzmy pieniądze, no i robię to, co powinienem zrobić i mogę wrócić do swoich własnych obowiązków. Oczywiście jak ktoś nie ma w garażu siłowni, to tak naprawdę można trenować nawet w domu, w salonie. Bardzo długo tak trenowałem, że po prostu miałem koła gimnastyczne przyczepione w domu, yy, które też były jakby formą drążka, miałem jakieś paraletki i w domu również dało się zrobić świetny trening. Albo można też wyjść do parku, są te parki kalisteniczne, parki do street workoutu, tam również jeśli wiemy, jak z tego sprzętu skorzystać, możemy zrobić świetny trening. Oczywiście jeśli ktoś lubi jeździć na siłownię, ktoś lubi to miejsce, ma na to czas, y, lubi ten klimat, lubi mm, tych ludzi, lubi to całe otoczenie, jak najbardziej okej. Jeśli to sprawia, że trenujesz, to jest wszystko okej. Ja po prostu już nie mam na to czasu, nie mam na to ochoty, nie chcę y, tak spędzać czasu, więc trenuję minimalistycznie, trenuję w garażu, trenuję w domu, trenuję na ogrodzie albo gdzieś szybko w terenie. I to jest duża zmiana względem tego, jak było piętnaście lat temu. Trzecia zmiana, cardio. Otóż kiedyś cardio było robione za karę albo było robione tylko w formie rozgrzewki. Najważniejszy był dla mnie trening siłowy albo trening sprawnościowy, ale cardio po prostu nie robiłem. Uważałem, że to są niepotrzebnie spalone kalorie i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj moje podejście znacznie się zmieniło z tego względu, że moja wiedza się zmieniła i ja też jestem starszy i wiem, że cardio, czy to w formie biegania, czy boksowania, czy jazdy na rowerze, czy pływania, nie lubię pływać, ale czy pływania, chodzenia po górach, cardio jest zwyczajnie potrzebne, głównie dla układu krążenia. Potrzebne jest dla zdrowia serca, yy, potrzebne jest dla yy, dotlenienia całego ciała, potrzebne jest, żeby nasz układ krążenia działał yy, prawidłowo, żeby nasze żyły pompowały krew do wszystkich tkanek naszego ciała. Służy także temu, żeby zachowywać prawidłową kompozycję ciała, żeby wszystko było odżywione i można powiedzieć, że trening siłowy oczywiście jest niezbędny po to, żeby jakość naszego życia bardzo długo była na wysokim poziomie, ale cardio jest też potrzebne, żeby po prostu żyć długo i żyć w zdrowiu, więc Dzisiaj nawet mimo tego, że się nie szykuję do żadnych zawodów, zawsze dwa razy w tygodniu jakieś bieganie jest, albo trening cardio w formie obwodów stacyjnych, albo jadę na rowerze, czy pójdę grać w piłę. Cardio jest teraz zdrowym nawykiem, który ma mi zapewnić długowieczność, a nie jednostką treningową, która mnie ma na przykład przygotować do maratonu, bo na tym się zupełnie nie skupiam. Cztery. Tutaj przejdziemy sobie do odżywiania. Zatem kiedyś jadłem bardzo dużo przetworzonego jedzenia, żeby było szybko, żeby było tanio i żeby makro się zgadzało. Z perspektywy budowania sylwetki to kalorie i makroskładniki są najbardziej istotne, bo jeśli chcemy budować masę mięśniową, musimy mieć pewien su- surplus kaloryczny, czyli trochę więcej kalorii niż, yy, niż wydatkujemy, musimy spożywać, więc wtedy budujemy tą masę. I jeśli będziemy mieli odpowiednią ilość białka, węglowodanów i tłuszczy, no to po prostu będzie nam łatwiej kształtować sylwetkę. Tak samo jak będziemy reduko- redukować, musimy tych kalorii ująć, musimy troszeczkę inaczej ułożyć makroskładniki, połączyć to z treningiem i będziemy redukować tkankę tłuszczową. Tyle. Jednak trzeba pamiętać o tym, że na to trzeba narzucić także jakość pożywienia, żeby te dziewięćdziesiąt procent naszego y, żywienia było z nisko przetworzonej żywności. Czyli jeśli mamy na jakimś opakowaniu taki długi skład, to nawet jeśli to jest makro jest ok, to raczej lepiej byłoby, żeby to nie był fundament naszej diety. I kiedyś, gdy miałem powiedzmy osiemnaście dwadzieścia lat, to wiedziałem, że trzeba liczyć kalorie, nauczyłem się liczyć kalorie, ale po prostu wliczałem tam wszystko. Po prostu nie przejmowałem się niczym, czy to jakieś parówki, kiełbasy, chipsy, lody, wszystko, wszystko, wszystko. I wiemy dobrze o tym, że nawet jedząc lody, nawet jedząc chipsy i tak dalej, można zrobić świetną formę sylwetkową. Teraz staram się bardziej zwracać uwagę na to, żeby to pożywienie było nisko przetworzone i wysokiej jakości. Nie zawsze to wychodzi, bo po prostu czasem się zdarzy, że, że jem też rzeczy, które są przetworzone, ale staram się, żeby, tego, żeby to jedzenie po prostu było lepszej jakości. Przy czym teraz tych kalorii liczę trochę mniej, z uwagi na to, że już tak długo je liczyłem, że teraz mogę jeść na oko, ale gdy tylko zależy mi bardziej i na przykład chciałbym się jakoś, nie wiem, dociąć bardziej pod jakieś nagrania albo pod jakieś wyzwanie sportowe, to wtedy wiem, że zacznę liczyć kalorie i bardzo szybko jestem w stanie ogarnąć swoją dietę i doprowadzić się do, do dobrego wyglądu. Więc kiedyś liczyłem kalorie, ale jadłem syf, można powiedzieć. Dzisiaj staram się jeść lepsze jakościowe pożywienie i to też Wam polecam. Zarówno nauczyć się liczyć kalorie, ale także pilnować nisko przetworzonego żywienia i żeby to jedzenie było wysokiej jakości. Jedno i drugie będziecie mieli możliwość przetestować w aplikacji Człowieku Rusz się dwa zero, która już niebawem będzie miała premierę i tam będzie obszerny moduł żywieniowy, będzie można dodawać swoje własne posiłki, będzie można korzystać z przepisów, które już są dodane, będzie je można bardzo łatwo edytować, będzie można liczyć kalorie, zresztą aplikacja dobierze Wam właściwą kaloryczność, rozkład makroskładników, w zależności od tego, jaką macie pracę, bo, czy jak na przykład tolerujecie węglowodany.
To będzie coś naprawdę fajnego. Zostawiam Wam w opisie link. Tam można mm, po prostu zapisać się na listę osób oczekujących. Jak aplikacja będzie gotowa, to, to te osoby, które zostawią swojego maila, dostaną najlepszą cenę. Więc jak jesteście zainteresowani, proszę zostawić maila. Idziemy dalej. Piąty punkt. Jak miałem osiemnaście lat czy tam dwadzieścia, to spanie było dla słabych. Po prostu wtedy zresztą też był taki trend, że trzeba trenować, działać, rozwijać się, cisnąć, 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 a spanie, no po co spać? Można spać cztery godziny, można spać pięć godzin i jest ok. Wiadomo, jak człowiek jest młodszy i sobie zarywa nocki, to nie ma problemu, bo jego ciało i tak się zregeneruje, mamy hormony w piku, mamy, jesteśmy po prostu cały czas w takim stanie naszego organizmu, że te anaboliczne właściwości przeważają nad katabolicznymi, szybko się regenerujemy, możemy cisnąć na maksa. Ale dzisiaj, gdy mam bardzo dużo obowiązków, gdy mam rodzinkę, dzieciaki i tak dalej i mam przede wszystkim trzydzieści pięć lat, to muszę zwracać uwagę na sen. Więc po pierwsze, śpię regularnie i śpię regularnie, kładę się o podobnych porach i wstaję o podobnych porach, więc mój rytm dobowy jest dość mocno wyregulowany. Staram się spać w takim pomieszczeniu, żeby było cicho, żeby było chłodno i żeby było ciemno, żeby łatwiej wpaść w taki głęboki, regeneracyjny sen. No i generalnie robię wiele różnych innych zabiegów, żeby po prostu się wyspać, bo wiem, że jak się nie wyśpię, to bardzo źle funkcjonuje na kolejny dzień, więc po prostu to nie jest odcinek o spaniu. Możemy o tym spaniu pogadać przy innej okazji, co można robić, co można suplementować i tak dalej, żeby się lepiej wysypiać, bo to jest naprawdę obszerny temat. W tym filmie tylko zaznaczam, że kiedyś po prostu nie zwracałem uwagi na sen. Dzisiaj wiem, że sen jest niezmiernie istotny i w zasadzie z biegiem lat dochodzę do wniosku, albo teraz natura tak to wszystko poukładała, że teraz regeneracja jest równie ważna jak trening, bo czasem po prostu są okoliczności, gdzie lepiej się troszkę lepiej wyspać, niż się zajechać na treningu i później zarwać nockę. Jak miałem dwadzieścia lat, to to były moje suplementy, które łykałem, nastawione typowo na sylwetkę. A gdy mam trzydzieści pięć lat, to to w zasadzie razem wszystko to są moje suplementy, tylko teraz nie tylko skupiam się na tym, żeby coś było dla sylwetki, tylko skupiam się też na suplementach, które mają wspierać moje szeroko pojęte zdrowie, mój performance, moje zdrowie mózgu i moją długowieczność. Więc dosłownie parę słów o co łykam i dlaczego łykam. Odżywka białkowa. Jest to miks różnych form e, serwatki, e, właśnie z GymBeam, dlatego GymBeam, bo jestem ambasadorem marki GymBeam, więc polecam Wam GymBeam. Sam teraz stosuję wszystko od nich i jak najbardziej jest to dla mnie ok. Z kodem człowieku rusz się pięć macie taniej. I oczywiście możecie odżywki sobie kupować gdzie chcecie, możecie kupować w innych firmach, ja nie mam z tym żadnego problemu. Pewnie jest wiele dobrych firm, ja jestem ambasadorem tej marki, stosuję ich suplementy, więc ich także polecam, bo po sobie wiem, że jest jak najbardziej ok, jeśli chodzi o jakość, jeśli chodzi o to, jak działają moje jelita, jelita No i mają naprawdę bardzo duży wybór wszystkiego, więc po prostu warto sobie sprawdzić. GymBeam, kod człowieku rusz się pięć. To jest odżywka białkowa. Jeśli brakuje mi białka w diecie, bo miałem mało mięsa, bo miałem mało nabiału i tak dalej, a często tak jest, jeśli trenujemy siłowo, to tego białka musimy mieć w diecie troszeczkę więcej, zwykle przyjmuje się dwa gramy na kilogram masy ciała, ja ważę osiemdziesiąt, więc te sto sześćdziesiąt gramów powiedzmy powinno być, więc po prostu łatwo bardzo mi wziąć, wrzucić sobie to do owsianki, do szejka, do jogurtu z granolą i owocami. Łatwo mi wrzucić tutaj dwie miarki, mam wtedy pięćdziesiąt gramów białka, czy tam pięćdziesiąt pięć. Super. Do tego kreatyna, to jest kreatyna monohydrat, czyli ta najlepiej przebadana i równocześnie najtańsza, a tu jest jeszcze wersja Creapure, czyli ta najczystsza i to po prostu pięć gramów codziennie warto przyjąć i to w kontekście budowania siły, mocy, wytrzymałości, w kontekście zdrowia mózgu, w kontekście y, dobrego samopoczucia, y, energii w ciągu dnia, lepszego snu, lepszego, lepszej regeneracji. Więc zarówno osoby trenujące, w zasadzie każdy sport, ale także osoby nietrenujące śmiało mogą sobie kreatynę brać. Tani suplement, bardzo przebadany, bardzo zdrowy, jak najbardziej. trzy, pięć, siedem gramów codziennie, jak najbardziej. Ale oprócz tego, to było kiedyś, to była moja podstawa, jak miałem dwadzieścia lat. Wtedy wszystko było robione pod sylwetkę. Tak, żeby rosły mięśnie, żebym był silny i tak dalej. A zdrowie, to jestem młody, kto by się tym przejmował. Ale teraz doszło trochę rzeczy związanych ze zdrowiem i od razu powiem, że te suplementy, które ja tutaj mam, są zaplanowaną strategią pode mnie. Ja ostatnio robiłem sobie badania krwi, wyszło tam parę parametrów, które chciałbym poprawić, między innymi lipidogram, dlatego jest tutaj kilka rzeczy, które ten lipidogram mają mi poprawić. Zacznę sobie tutaj od L-teaniny. Ona akurat nie w kontekście lipidogramu, ale ona działa tak, że ja sobie to dokładam do kawy. Jak rano piję kawę, to nie mam takiego efektu wystrzelenia, a później spadku po kofeinie, tylko L-teanina wypłaszcza ten wzrost, ale też wypłaszcza spadek, więc mam tą energię taką bardziej dostępną. To, to pobudzenie jest takie spokojniejsze, ale też wolniej schodzi, więc ta L-teanina jest świetna i też przed snem jako takie wyciszenie, szczególnie jeśli ktoś wypił późno kawę, może bardzo fajnie zadziałać. Bergamotka właśnie w kontekście lipidogramu. Witamina D trzy. W naszych szerokościach geograficznych, gdzie brakuje nam słońca, witamina D trzy dla naszego zdrowia psychicznego, dla zdrowia kości, dla zdrowia stawów, dla naszej energetyki jest po prostu niezbędna, więc ja ją sobie łykam praktycznie dziesięć miesięcy w roku. Oprócz tego witamina B kompleks również po to, żeby wspierać energetykę naszych mitochondriów i tutaj codziennie. Tutaj dodatkowo magnez, magnez sobie łykam przed snem, to jest jak tutaj Szymek doczytał, wolno uwalniany magnez i ma takie bardzo ciekawe kapsułki przeźroczyste i widać, co tam jest w środku. Jest to chelat y, magnezu. Do tego mam berberynę. Berberyna świetnie działa w kontekście y, wspierania regulacji gospodarki y, cukrowej, insulinowej i tak dalej.
Ja nie mam problemu z cukrem, nie mam problemu z insuliną, to jak najbardziej jest ok, więc tak jak na przykład niektórzy, którzy mają problemy właśnie z insulinoopornością albo cukrzycę typu drugiego, to berberynę łączą z metforminą. Przy czym to nie jest porada medyczna, tylko tak mówię. Ja sobie to korzystam z tego w kontekście poprawy lipidogramu i widzę różnicę, bo robiłem już badania po kilku tygodniach. Dodatkowo w kontekście tego lipidogramu oczywiście omega trzy. Z uwagi na to, że nie jem zbyt dużo ryb, to omega trzy po prostu dwa razy dziennie łykam, żeby uzupełnić. W dzisiejszej diecie, gdy mamy przetworzoną żywność, mamy tak dużo omega sześć, że jeśli chcemy zadbać o prawidłowy stosunek kwasów omega sześć do kwasów omega trzy, to po prostu musimy zewnętrznie dostarczać omega trzy. Znaczy musimy, nie musimy, nic nie trzeba. Ja tak robię w kontekście swojego zdrowia i nawet jem troszeczkę większe dawki niż byłoby napisane na opakowaniu. I widzę to po swoim lipidogramie. I do tego jeszcze koenzym Q dziesięć, który działa jako bardzo mocny antyoksydant, a dodatkowo wspiera pracę naszych mitochondriów. Więc to jest oczywiście moja suplementacja. Wy suplementów, jeśli nie chcecie wcale łykać, nie musicie. Ja po prostu widzę, że kiedyś bardziej przykładałem się do tych supli, które mają mi dawać masę i wygląd, a dzisiaj bardziej zwracam uwagę na te suplementy, które mają wydłużyć moje zdrowie. Monitoruję sobie badania krwi, widzę, co jak działa, przykładam się do tego i mam nadzieję, że efekt będzie bardzo korzystny, a Wy musicie wypróbować na sobie. Ostatni punkt to badania krwi. Gdy byłem młodszy, to oczywiście na badania krwi szedłem tylko wtedy, gdy kazał mi to zrobić lekarz. E, albo gdy naprawdę się coś działo i wiedziałem, że po prostu muszę iść i sprawdzić, co się dzieje. Czyli działałem reaktywnie. Dzisiaj staram się działać proaktywnie, czyli nawet jak jest ok, nawet jak wszystko działa, to te dwa razy w roku staram się iść na badania i po prostu sprawdzić, co tam w krwi piszczy. Jeśli chodzi o to, jakie te badania można robić, to są pewne badania, które można zrobić tak ogólnie, profilaktycznie. Są też badania, które robimy już w celowany sposób, gdy faktycznie mamy jakieś objawy i chcemy coś sprawdzić. Jeśli chodzi o to, jakie te badania robić, to teraz te, tego wszystkiego nie będę wymieniał, ale zostawię Wam informację w opisie. Powiem o kilku badaniach, które warto, żeby zrobił mężczyzna i o kilku badaniach, które powinna zrobić kobieta, tak zupełnie profilaktycznie, więc zajrzyjcie do opisu. Już wiecie, jak postępowałem, gdy miałem dwadzieścia lat, wiecie, jak postępuję teraz, gdy mam trzydzieści pięć lat, a sam jestem ciekaw, do jakich wniosków dojdę, gdy będę miał czterdzieści pięć czy pięćdziesiąt lat i jak wtedy będę podchodził do szeroko pojętego zdrowia i budowania sprawności fizycznej. Pewne jest to, że na pewno podejście powinno się zmieniać. Zmieniamy się my, zmienia się nasza wiedza, zmienia się nasze podejście, zmieniają się okoliczności, yy, zmienia się sytuacja życiowa, więc i nasze podejście powinno ewoluować. Generalnie bardzo często jest tak, że jak my się nauczymy y, jakichś schematów, jakichś nawyków, gdy mamy lat osiemnaście, to później tkwimy w tym bardzo długo, aż nagle, gdy mamy czterdzieści lat, to się orientujemy, że ojej, to co robiłem wtedy dziwnym trafem teraz nie działa. No właśnie, powinno być tak, że nasze nawyki, nasze podejście się zmienia z biegiem lat, dostosowujemy to wszystko do sytuacji, jaką mamy w życiu. Także sam jestem ciekaw, nagram odcinek za piętnaście lat, wtedy zobaczycie, jak to wszystko się zmienia. Prawdopodobnie pięćdziesięcioletni Damian będzie patrzył na tego trzydziestopięciolatka i stukał się po głowie i I myślał sobie, kurde gościu, jak ty jeszcze mało wiedziałeś. Sam jestem tego ciekaw. Dbajcie o siebie, wszystkiego dobrego, do zobaczenia, cześć.